Jest z nami Paweł Kram, prezes Oświęcimskiego Sportu. Jesteśmy dzień po zwycięstwie nad mistrzem Polski. Jak wrażenia?
No super. Przede wszystkim frekwencja dopisała i za to serdecznie kibicom dziękuję. No i druga sprawa, wynik, a właściwie trzecia sprawa, bo postawa naszych zawodników, którzy no, pokazali się naprawdę z bardzo dobrej strony. Zresztą chyba widać było, że no, drużyna z Tychów przez pierwsze kilka minut nie wiedziała tak naprawdę, co się dzieje. Także na pewno jesteśmy zadowoleni. Bezpiecznie 3 punkty, które znów podnoszą tą punktację w tabeli i gwarantują nam powoli ten udział w Pucharze Polski. Także cieszymy się na pewno.
To jeden z tych ważnych meczy w tym tygodniu, ale nie jedyny. Tychy pokonany mistrz Polski, ale jeszcze GKS Katowice przed nami, prawda?
Dokładnie tak. W niedzielę 17 listopada o godzinie 17 wszystkich zapraszamy na lodowisko w Oświęcimiu. Tam właśnie Unia zmierzy się z zespołem GKS-u Katowice. Przypuszczam, że frekwencja będzie jeszcze większa niż to miało miejsce wczoraj.
To tak zwany mecz za 6 punktów, prawda? Bo Katowice są bezpośrednim rywalem o pierwszą czwórkę.
Zgadza się, dokładnie. Myślę, że będzie można już powiedzieć, że po wygranym meczu z Katowicami będziemy mieć zagwarantowane.
Pawle, jak wygląda sprawa z Pucharem Polski? Jeden z portali podał, hokejowych podał, że jest trzech starających się o organizację, w tym Replast Unia Oświęcim.
To znaczy tak, na pewno decyzja jeszcze nie zapadła ostatecznie. W ciągu najbliższych 2-3 dni poznamy tak naprawdę, kto będzie gospodarzem. No nie ukrywam też, że też staramy się o udział w finale właśnie Pucharu Polski. No, czekamy, negocjujemy, wszystko się okaże za parę.
To jeden z tych pierwszych celów postawionych drużynie, czyli pierwsza czwórka i finał Pucharu Polski jest blisko, prawda?
Tak, no ale nie zapomnijmy, że gra toczy się dalej i ważne to jest, kto tak naprawdę po tych 4 czy właściwie 5 rundach zajmie jakie miejsce, tak żeby dobrze też rozstawić nas w play-offie.
Dziękuję bardzo i chyba w niedzielę wszyscy spotykamy się na Chemików 4.
Serdecznie wszystkich zapraszam.